Cześć dziewczyny, witam serdecznie wszystkie panie. Dzisiaj chciałabym powiedzieć Wam coś i pokazać, czym jest prawidłowa pozycja za kierownicą. Prawidłowa pozycja gwarantuje czas reakcji, bezpieczeństwo, ale również musi być dla Ciebie komfortowa. Najlepiej ustawienie prawidłowej pozycji za kierownicą zacząć od ustawienia odległości fotela do pedałów. Aby ustalić odpowiednią odległość fotela od pedałów, należy na maksa wcisnąć pedał hamulca, bądź jeżeli jest to skrzynia manualna, to pedał sprzęgła. Wciskając na maksa, nasza noga musi być delikatnie ugięta. Nie może być ani przeprostowana, ani za bardzo przykurczona. Jeżeli noga jest przeprostowana, to w momencie wypadku, kiedy większość kierowców ma tendencję właśnie do wyhamowywania pojazdu i do wklepywania pedału hamulca na maksa, wówczas jeżeli jest ten przeprost w kolanie, to tym łatwiej jest o uszkodzenie właśnie kończyn dolnych. Dlatego to delikatne ugięcie jest czymś optymalnym. Regulacja wysokości fotela. Nie każde auto posiada taką opcję, lecz jeżeli posiada, jeżeli fotel można podnieść do góry bądź go obniżyć, to naprawdę warto z tej opcji skorzystać. Odpowiednia wysokość podczas prowadzenia zapewnia nam odpowiednią widoczność. Jeżeli siedzimy za nisko, to musimy niepotrzebnie wychylać się, tracić koncentrację, wtedy nie skupiamy się, co dzieje się na drodze, ale co dzieje się bardzo, bardzo blisko przed nami. Dlatego lepiej siedzieć jest troszeczkę wyżej. Nie można jednak siedzieć za wysoko, ponieważ podczas dachowania, jeżeli odległość od podsufitki jest za mała, no to niestety nasza głowa podczas dachowania ucierpi. Dlatego lepiej zachować te parę centymetrów między podsufitką a naszą czupryną. A teraz punkt główny programu, czyli ustawienie odległości oparcia. Aby to poprawnie przeprowadzić, należy pełną płaszczyzną pleców wygodnie oprzeć się o oparcie, tak aby łopatki do niego przylegały. Następnie wyciągamy ręce na kierownicę, kładziemy je na godzinę 12 i tutaj są dwie szkoły. Pierwsza z tych szkół mówi, że nadgarstki powinny luźno spoczywać na kierownicy. Ja natomiast jestem zwolenniczką tej drugiej szkoły, kiedy to kładziemy ręce na godzinie 12 i podczas takiej pozycji muszą być one delikatnie ugięte. Jeżeli ręce byłyby za bardzo wyprostowane, to wtedy nasz czas reakcji nie będzie również odpowiedni. Jeżeli ręce są odpowiednio delikatnie ugięte, to wtedy bez problemu możemy starać się wyjść z poślizgu czy uniknąć przeszkody, która nagle pojawiła nam się na drodze. To, o czym jeszcze warto pamiętać, to odpowiednie ułożenie rąk na kierownicy i trzymanie tej kierownicy w dobrym miejscu. I tutaj obowiązuje, mam nadzieję, powszechnie znana wszystkim zasada, czyli trzymanie rąk na tak zwane za 15 trzecia. Jeżeli mamy już nasze odpowiednie bazowe ustawienie, wtedy możemy skupić się na szczegółach, mianowicie odpowiednie dopasowanie jeszcze odległości kierownicy, którą również możemy tutaj przesuwać, i dopasowanie zagłówków. Szczyt zagłówka musi równać się ze szczytem naszej głowy. Wtedy podczas wypadku czy uderzenia naszym kręgom szyjnym praktycznie nie ma szansy nic się stać. Tylko pamiętajmy, górna część zagłówka musi pokrywać się ze szczytem głowy. Odpowiedzialny kierowca nie prowadzi pojazdu, będąc rozłożonym na fotelu czy z przeprostowanymi rękami. Mistrz kierownicy ma pozycję bezpieczną, która zarówno jest dla niego komfortowa.